Wydaje ci się, że jesteś silnym mężczyzną, a ulegasz każdej kobiecie. Każda nowo poznana kobieta może ciebie ustawić dokładnie tak, jak chce i ty, mimo że na co dzień jesteś silny, prowadzisz własny biznes, bądź jesteś jakimś gdzieś szefem i ogarniasz wszystkie rzeczy, tak ulegasz tej kobiecie, że ona tak naprawdę okręca ciebie wokół palca, a później zaczyna ciebie krok po kroku kastrować, no to być może jesteś pozornie silnym mężczyzną. To znaczy, wydaje ci się, że jesteś taki silny i tak się prezentujesz na zewnątrz, natomiast dopiero to, co jest prawdziwie w tobie, wychodzi w relacjach damsko-męskich. A jeżeli każda relacja powoduje, że ty miękniesz, że ciebie nie ma, że ty już nie jesteś tym władczym, konkretnym, stanowczym mężczyzną, tylko gdzieś to wszystko się wykrusza, zatraca, ty nie wiesz, co się z tobą dzieje, to być może jednak tak naprawdę jesteś słaby, jesteś poraniony w środku. Jeżeli czujesz, że nie potrafisz utrzymać tej swojej męskiej energii przy kobiecie, to może czas zająć się tym. Wraz z moim nowym e-bookiem Męska Moc możesz nauczyć się tej siły, która będzie wychodziła z ciebie wprost z wewnątrz. I ona będzie tak naprawdę w tobie. To nie będzie tylko ta otoczka, w pewien sposób obrazek, który pokazujesz na zewnątrz, tylko to będzie coś stabilnego, coś mocnego i coś prawdziwego, które będzie częścią ciebie. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do mojego e-booka, który pomoże ci przywrócić twój wewnętrzny autorytet i męską moc. Pozdrawiam serdecznie.